Za przykład wytrwałości i cierpliwości weźcie, bracia, proroków, którzy przemawiali w imię Pańskie. Oto wychwalamy tych, co wytrwali. Słyszeliście o wytrwałości Hioba i widzieliście końcową nagrodę za nią od Pana, bo Pan pełen jest litości i miłosierdzia. Piękne słowa, słowa o wytrwałości. Za przykład wytrwałości i cierpliwości weźcie, bracia, proroków, czyli wytrwałość i cierpliwość jako pewne cnoty, jako pewne przymioty, cechy, coś, nad czym trzeba pracować. I myślę, że rzeczywiście tej wytrwałości i cierpliwości bardzo nam dziś brakuje. Bardzo łatwo się poddajemy, trudno nam wytrwać w jakichś przeciwnościach, trudnościach. Trzeba by nad tym pracować. I jak pracować? Uczy nas dzisiaj święty Jakub. Weźcie za przykład sobie proroków świętych. Może macie w swoim życiu jakichś ludzi, którzy mogą być przykładem wytrwałości, przykładem cierpliwości, że się nie poddawali, że umieli wiele wytrzymać. Tak jak jest gdzieś takie powiedzenie, słyszałem, że nie ten facet, który dużo bije, ale ten, który dużo wytrzyma. Nie tylko facet, nie tylko mężczyzna, ale myślę, że to jest cecha męstwa, która jest cechą dla każdego człowieka, żeby dużo wytrzymać. To jest męstwo. Wytrzymać, nie bić dużo, a wytrzymać dużo. Być cierpliwym, być wytrwałym, umieć dużo wytrzymać. Często dziś jesteśmy bardzo słabi, bardzo łatwo się poddajemy. A, nie wytrzymam, a już koniec, nic z tego nie wyjdzie. Spójrzmy na przykłady wielkich świętych, wielkich ludzi, wielkich bohaterów. Może w naszym życiu mamy takie przykłady ludzi bardzo wytrwałych, cierpliwych, którzy mogą być dla nas takim przykładem. Uczmy się od nich, uczmy się i popracujmy nad tym, żebyśmy mieli więcej wytrwałości i cierpliwości. I co jest ciekawego, Jakub pokazuje Hioba i mówi: widzieliście końcową nagrodę za wytrwałość Hioba? Bo Pan pełen jest litości i miłosierdzia. Czyli jakby Jakub mówi, nawet jak są trudności, musicie wytrzymać, ale na koniec będzie nagroda. Na koniec doświadczycie tego, że Pan jest litościwy i miłosierny. Pan się nad wami zlituje, musicie jakieś tam przejść tą drogę krzyżową, musicie jakoś wytrzymać jakiś krzyż, jakieś trudności, a na koniec zobaczycie, że Pan jest litościwy i miłosierny. Na koniec będziecie szczęśliwi, ale wytrzymajcie, wytrzymajcie. Piękna zachęta, piękne słowo, warto nad tym porozmyślać i warto nad tym popracować w jakichś trudnościach dzisiejszego dnia. Bądźmy wytrwali, bądźmy cierpliwi. I przypomnijmy sobie, postawmy sobie jakichś ludzi, może kogoś świętego, może kogoś ze swojego życia, jakiegoś bohatera, którego znamy, który wytrzymał, który jest przykładem wytrwałości i cierpliwości. I na koniec tego dzisiejszego czytania słyszymy: przede wszystkim, bracia moi, nie przysięgajcie ani na niebo, ani na ziemię, ani w żaden inny sposób. Wasze tak niech będzie tak, wasze nie, niech będzie nie, abyście nie popadli pod sąd. Piękne słowa, nie przysięgajcie. Po co przysięgamy? Przysięgamy, żeby potwierdzić, że to, co mówię, jest prawdą.
A jeśli ja będę cały czas mówił prawdę, nikt nie ma wątpliwości, że ja zawsze mówię prawdę, nigdy nie oszukuję, nigdy nie kłamię, więc jeśli ja zawsze mówię prawdę, to ten, kto mnie zna, nie będzie wymagał ode mnie przysięgi, no bo jeżeli ten człowiek powiedział, to znaczy, że on zawsze tak, tak, nie, nie. Jest konkretny i jest zawsze prawdomówny. Zawsze jego tak znaczy tak, jego nie znaczy nie. Znaczy nie trzeba od niego wymagać przysięgi. Dzisiejsza Ewangelia. Przystąpili do Jezusa faryzeusze i chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich, co wam nakazał Mojżesz? Oni rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. Wówczas Jezus rzekł do nich, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało, co więc Bóg złączył, tego człowiek niech nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im, kto oddala żonę swoją, a bierze inną, popełnia cudzołóstwo względem niej. Jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. Nauka Jezusa o nierozerwalności małżeństwa. Nie ma rozwodów, nie ma miejsca na rozwód. I Jezus mówi po pierwsze, że Mojżesz pozwolił przez zatwardziałość serc. I to jest przyczyna rozwodów. Zatwardziałość serc. Czyli to serce było otwarte, miękkie, ciepłe, było pełne miłości na początku małżeństwa, a później ono stwardniało. Jest twarde, stało się twarde. I dlatego nie ma już miłości, nie czuje się tej miłości. Ta miłość jest, tylko trzeba właśnie zrobić bardziej miękkim to serce. I mówi o tym, że nie wolno się rozwodzić, nie wolno się rozwodzić, ale też wróćmy do pierwszego czytania. To, co było w pierwszym czytaniu, bardzo pasuje do tych sytuacji trudnych w małżeństwie. Czemu się rozwodzą? Brakuje wytrwałości, jest jakiś kryzys i nie ma wytrwałości, tylko od razu rozchodzimy się. Albo, że słowo tak, tak, nie, nie. Czyli powiedzieliśmy tak na ślubie, no to już jest tak. I czasem jest takie myślenie małżonków, ja się pomyliłem, ja się pomyliłam, to nie powinienem żenić się z nią, nie powinnam za mąż za niego wychodzić. Kto ci powiedział, że się pomyliłeś? Jeśli na początku rzeczywiście była ta miłość, była wasza decyzja, wolna decyzja, żeby zawrzeć związek małżeński i jeśli to było potwierdzone przez Boga, przez Kościół, sakramentem małżeństwa, to dlaczego masz teraz wątpić, że to jest prawda? Dlaczego masz myśleć, że się pomyliłeś? Po prostu jest teraz trudność, jest kryzys. Trzeba go rozwiązać, a nie uciekać od problemu. I jeśli będzie to zmiękczanie serca, jeśli będzie to wracanie do początków, czyli to, co Jezus mówi, na początku tak nie było. Czyli spróbujmy spojrzeć na początek tego, jak Pan Bóg stwarzał świat, jak Pan Bóg stwarzał rodzinę, jak Pan Bóg stwarzał tę rodzinę, to małżeństwo. Jak wyście podejmowali decyzje, małżonkowie, mąż, żona, I dlaczego uważać to wszystko za pomyłkę? Teraz jest problem, teraz jest kryzys, który trzeba rozwiązać, ale to nie znaczy, że trzeba się rozwodzić. Ale pewnie nie tylko małżonkowie słuchają tych rozmyślań, albo nie tylko problemy mamy z małżeństwem, a co my, nie żyjący w małżeństwie, możemy z tego słowa wziąć dla siebie. I kilka takich myśli też, które myślę, że mogą pomóc wszystkim. Pytają Jezusa, czy wolno mężowi oddalić żonę? Jezus na to odpowiada, co wam nakazał Mojżesz? Bardzo ciekawy styl rozmowy, że oni go pytają o jakiś problem, przedstawiają. Oczywiście wystawiają go na próbę, jak widzimy. A Jezus pierwsze, co robi, to uderza w to miejsce, gdzie na pewno jakby Jezus powiedział, nie, nie wolno się rozwodzić, no to oni, a Mojżesz powiedział. A Jezus ich pyta, a co Mojżesz powiedział? Czyli uderza w ten najtrudniejszy moment, ten punkt konfliktu, że trudno teraz wyjść z tej sytuacji, która jest konfliktową, jest trudny temat, trudny argument, od niego zacznijmy. Nie chowajmy, nie zamiatajmy pod dywan, nie uciekajmy od problemu, nie oszukujmy się, że go nie ma. Porozmawiajmy najpierw o tym, co jest największym problemem, o tym, co jest najtrudniejszym argumentem. Najtrudniejszy temat najpierw. Jeżeli próbujemy wejść w dialog, rozwiązać jakiś problem, zacznijmy od największego problemu. Piękna myśl, piękny przykład Jezusa. Dalej, przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał to przykazanie. Zatwardziałość serc waszych. Zatwardziałość serc to nie tylko problem w małżeństwie. Zatwardziałość serca to jest generalnie pierwszy podstawowy problem człowieka. Zaczynają się problemy w naszym życiu, zaczynają się grzechy w naszym życiu od zatwardziałości serca, że serce już nie jest pełne miłości, otwarte na Boga i na drugiego człowieka, tylko staje się twardym. Musimy zmiękczać serce, musimy wychowywać, formować swoje serce. Jak? Modliliśmy się do Ducha Świętego, na zesłanie Ducha Świętego też było tam właśnie o tym, żeby zmiękczyć serce. Czyli prosimy Ducha Świętego, prosimy, żeby On zmiękczał nasze serce. Więcej na modlitwie przebywamy, na adoracji na przykład. I prosimy też Pana Boga. Adoracja sama w sobie zmiękcza nasze serce, spowiedź zmiękcza serce. Kiedy jesteśmy pełni jakichś grzechów, zła, spowiedź to jest to, co zmiękcza moje serce. Spowiedź, komunia święta, sakramenty, Słowo Boże, modlitwa, po prostu więcej być z Bogiem. Jak czuję, że moje serce gdzieś brakuje miłości, więcej być z Bogiem. On jest źródłem miłości. Starajmy się, żeby nasze serca nie były zatwardziałe, twarde. One mają być miękkie, ciepłe, otwarte, pełne miłości. I dalej słyszymy, lecz na początku stworzenia Bóg stworzył jako mężczyznę i kobietę. Jezus wraca do tego, co było na początku. Jaki był plan Boga, zamysł Boga? Czego Bóg chciał? Myślę, że często musimy wracać do początku, tak jak my na przykład kapłani, często musimy wracać do początku swojego powołania. Jak Pan Bóg formował mnie, kształtował, jak Pan Bóg pokazywał mi, że powołuje mnie do kapłaństwa, początek mojego kapłaństwa, moje święcenia. Jak to było na początku? Siostry zakonne, bracia zakonni też początek powołania, śluby zakonne, początek powołania. Wracamy do początku.
Małżonkowie też wracają do początku i tego, co Pan Bóg, jak stworzył rodzinę, małżeństwo i do swojego początku, jak oni, jak wyście małżonkowie otworzyli się na Pana Boga i jak otworzyli się poznali się nawzajem. Często jak pytam małżonków, jak wyście się poznali, to pierwsze co jest uśmiech. Nawet jak przychodzą z problemem, z kryzysem, to często pierwsze, jak był początek, to jest uśmiech. Ten początek jest jakiś piękny, ten początek nie jest przypadkowy. Wracajmy do początków, tak jak na przykład różne kongregacje, zgromadzenia zakonne wracają często do początku swojego zgromadzenia, na przykład do myśli założyciela. Co założyciel chciał, czemu założył ten zakon, to zgromadzenie. I to już często pokazuje, że gdzieś odeszliśmy od tego początku. Wracać do początku, także jak są jakieś kłótnie, problemy, trudności, wracać do początku. Czasem małżonków pytam już kilka dni, tam się kłócą, ciche dni. A od czego to się zaczęło? Co było powodem tego konfliktu? Już nie pamiętamy. Czyli wracamy do początku, okazuje się, że nie było jakiegoś ważnego powodu, więc nie ma też powodu, żeby to dalej kontynuować. Trzeba się pojednać i dalej żyć w miłości. Wracajmy do początku. To jest też piękna myśl. I w sytuacjach trudnych, w sytuacjach konfliktowych, z jednej strony wracamy do początku, do tego, czego chce Pan Bóg w tym wszystkim. I z drugiej strony, pierwsze czytanie dzisiejsze, wytrwałość i cierpliwość i przykład ludzi, którzy wytrwali. Przykład kogoś, kto może nam pomóc. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.